Gratuluję trenerowi zwycięstwa przede wszystkim. Tak naprawdę to graliśmy w drugiej połowie tylko 20 minut. Nie można tego meczu wygrać, jeżeli się samemu strzela bramki i niektórzy zawodnicy nie potrafią zrozumieć czegoś takiego jak bardzo prostych dwóch słów. Odpowiedzialność za piłkę. Bardzo przykro, bo znowu po raz kolejny się powtarza, że podjeżdżamy kilka lub kilkanaście razy pod bramkę i nie potrafimy tej piłki dograć. Gdzieś by się wydawało, że tę najgorszą rzecz dla piłkarza żeśmy zrobili, tej najprostszej tracimy głowę. I to jest najgorsze. Dziękuję.
Dziękuję. I trener Stelmetu UKP, pan Piotr Żak.
Bardzo cieszymy się z tego zwycięstwa po tych dwóch porażkach ostatnich. Zespół troszeczkę był nie w dołku, ale powiedzmy nie w najwyższej formie psychicznej i bardzo potrzebowaliśmy tego zwycięstwa, także naprawdę <clears throat> zawodnicy dzisiaj dali się maksimum i pierwsza połowa bardzo dobra w naszym wykonaniu, uhonorowaniem była bramka, potem rzeczywiście, tak pan trener wspomniał, no, najtrudniejsze chyba 20 minut, a może 15 przeżyliśmy w tym sezonie. Rzeczywiście zespół Polonii mocno ruszył na nas, my nie mogliśmy sobie poradzić z tym wejściem z drugiej linii. Na szczęście nic nie wpadło, także potem świetny strzał Michała Sucharka i 2-0. I potem konsekwencja, jeżeli chodzi o działania w defensywie, także 3 punkty po naszej stronie, na pewno wielki sukces tak dobrym i silnym przeciwnikiem, który chyba ma w planach walkę o awans.